Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab, a ja was zapraszam do corocznego przeglądu najciekawszych propozycji opon letnich. W tym przeglądzie pojawią się oczywiście nowości, opony, które już być może widzieliście na tym kanale. Będą też mocni zawodnicy od dłuższego czasu, czyli pozycje, które muszą się pojawić. Oczywiście wszystkie te opony zważyłem, zmierzyłem wysokość bieżnika, twardość mieszanki. Te wszystkie dane znajdziecie na końcu. Wszystkie te opony dostępne są w ofercie Inter Cars i pamiętajcie, że opony z kuponem rabatowym Motolab w Inter Cars możecie kupić taniej. Jak to zrobić, znajdziecie w opisie filmu oraz w pierwszym komentarzu. Opony zostały ułożone od najtańszej do najdroższej, a najtańszą propozycją będzie ciekawostka. Zaczynamy. Pierwszą oponą w naszym zestawieniu jest opona chińska CROSSWIND Sport Peak, ale jest to opona chińska, która jest produkowana w Europie, a dokładnie w Serbii, w zupełnie nowej fabryce. Więc pomyślałem, że warto będzie wspomnieć o tej oponie w przeglądzie, ponieważ z jednej strony mamy bardzo atrakcyjną cenę, a z drugiej strony ten charakter może być interesujący. A jaki jest to charakter? Na ściance bocznej znajdziemy tutaj wyścigową flagę i coś w tym może być, ponieważ opona ma dosyć twardą konstrukcję. Ścianka boczna jest zdecydowanie usztywniona, czyli taka zdecydowanie z bardziej sportowym charakterem. Bieżnik po stronie zewnętrznej przypomina mi Bridgestone Potenza Sport. Mamy tutaj duże klocki gumy, dzięki temu ta opona powinna dobrze działać na suchym asfalcie. Dodatkowo mamy 4 kanały obwodowe, to z kolei pomaga prowadzić wodę przed czołem opony. I jestem bardzo ciekaw tej opony, jak poradzi sobie w zestawieniu z oponami z większą tradycją. Z jednej strony mamy tutaj konstrukcję, która na pierwszy rzut oka wygląda bardzo sensownie, bieżnik wygląda ciekawie, ale mamy też sporą wagę. Ta waga może wpływać na mniejszą energooszczędność. Jak to finalnie będzie sprawowało się na drogach, to dajcie znać w komentarzu. Chętnie sprawdzimy dla Was tą oponę. Być może zabierzemy ją na Nürburgring. Poprzedniej opony nie miałem okazji dobrze poznać, natomiast to jest propozycja, którą znam bardzo dobrze. Pozycja, która króluje na polskich drogach, czyli DĘBICA Presto UHP 2 i oczywiście musi znaleźć się w tym przeglądzie. DĘBICA Presto UHP 2 jest to taki typowy reprezentant gatunku opon touringowych. Co to oznacza? Oznacza to to, że nie jest to oczywiście opona sportowa, ale bardzo dobrze przyjmuje taką dużo bardziej dynamiczną jazdę. Dlaczego? Mamy tutaj dosyć sztywną ściankę boczną. Mamy w tym rozmiarze rant ochronny i przede wszystkim bieżnik, który po stronie zewnętrznej jest dużo bardziej zamknięty. Z moich materiałów wiecie, że właśnie W ten sposób możemy generować większą przyczepność w zakręcie, bo po prostu mamy tutaj więcej gumy. Jeżeli chodzi o trakcję na mokrej nawierzchni, no to tu też mamy 4 kanały obwodowe, które pomagają odprowadzać wodę, a właściwie prowadzić ją przed czołem opony. Natomiast nie jest to opona, która jest wybitnie dobra na mokrej nawierzchni. Oczywiście radzi sobie, ale tutaj z pewną uwagą. Mamy tutaj też twardszą mieszankę niż w innych prezentowanych dzisiaj oponach. To z jednej strony świetnie działa na suchym asfalcie, generuje długie przebiegi, natomiast tak jak wspomniałem wcześniej, w niższych temperaturach na mokrym po prostu trzeba uważnie. Ale z drugiej strony mamy tutaj propozycję budżetową, a jest to opona, która jest bardzo dobra i w większości przypadków dla większości kierowców zdecydowanie przypadnie do gustu. Barum Bravuris 6, czyli opona, którą już widzieliście w przeglądzie nowości kilka tygodni temu. Jest to opona, która przede wszystkim jest odpowiedzią na zapotrzebowanie długich przebiegów. Poprzedni model generował bardzo długie przebiegi i w tym ta opona była najlepsza. Tutaj mam wrażenie, że ta opona poszła też w stronę ulepszenia, wypośrodkowania wszystkich cech. Sam bieżnik jest dużo bardziej nowoczesny. Jeżeli rozmawiamy o poprzednim modelu, to można było powiedzieć, że on jest zaprojektowany w duchu lat poprzednich. Tutaj bieżnik bardzo mocno mi przypomina jeszcze bardzo świeżą oponę Continental Ultra Contact. Jest to opona, która oczywiście posiada 4 kanały obwodowe, dzięki którym woda będzie prowadzona przed czołem opony, ale dodatkowo mamy poprzeczne nacięcia na klockach bieżnika, na żebrach. Dzięki temu opona będzie lepiej odprowadzała wodę. I tutaj właśnie te warunki, czyli odprowadzanie wody i wspomniane wcześniej dłuższe przebiegi zostały jeszcze bardziej poprawione. Ale pamiętajmy też, że Barum jest to marka, która Czechom szczególnie bardzo mocno kojarzy się z motorsportem, między innymi poprzez Rajd Barum, na którym mieliśmy okazję być. I ta opona w DNA również ma sportowy charakter. Widać to po sztywnej konstrukcji, zaznaczonym mocno rancie ochronnym, więc jest to też opona, która bardzo dobrze znosi dynamiczną jazdę. Oczywiście nie jest to opona sportowa, ale touringowa dla bardziej ambitnego, bardziej wymagającego kierowcy. Pamiętajcie też, że to, co działa, jeżeli mówimy o długich przebiegach, to niekoniecznie będzie działało w niższych temperaturach, więc nie jest to opona, która najprawdopodobniej będzie kleiła od pierwszego metra, ale z drugiej strony w większych temperaturach poradzi sobie bardzo dobrze. Jeżeli szukacie budżetowego rozwiązania opony, która przede wszystkim będzie generowała długie przebiegi, pozwoli na dynamiczną jazdę, no i jest nowością, no to uważam, że jest to jedna z ciekawszych propozycji teraz na rynku. Kolejna nowość na rynku, czyli Kleber Dynaxer HP5 i opona z zupełnie innym charakterem niż te prezentowane wcześniej. Tutaj przede wszystkim postawiono na komfort. To widać przede wszystkim po bardzo miękkiej ściance bocznej, ale też po etykiecie. Jest to opona, która jest po prostu bardzo cicha. Marka Kleber oczywiście należy do koncernu Michelin i myślę, że to widać, ponieważ ta opona bardzo mocno wizualnie przypomina model Primacy 4, który jeszcze niedawno był flagowym modelem Michelin do samochodów osobowych. Oczywiście ten bieżnik delikatnie się różni, natomiast mam wrażenie, że jest bardzo dużo cech wspólnych z marką Michelin. Tutaj również mamy 4 kanały obwodowe, żebra środkowe są ponacinane, mamy też ciekawie wyglądające faski, dzięki temu ta opona będzie płynniej, równiej zużywała się wraz z kilometrami. Dodatkowo mamy tutaj bardzo niską wagę. Niska waga to oczywiście niższe opory toczenia. To w połączeniu z specjalną mieszanką, którą mamy tutaj, po prostu będzie wpływało na niższe zużycie paliwa. Więc jest to bardzo, bardzo dobra propozycja ze środka stawki cenowej dla osób, które przede wszystkim potrzebują komfortu. Nie tylko tego na kierownicy, ale również tego akustycznego. Ale warto dodać, że pomimo bardzo miękkiej ścianki bocznej mamy tutaj zaznaczony rant ochronny, więc jest to dodatkowe osłonięcie felg, na przykład przed krawężnikami. I znowu wracamy do opon, które świetnie radzą sobie z dynamiczną jazdą, do opony, którą ja z kolei bardzo dobrze znam. Jest to HANKOOK Ventus Prime4. Dlaczego ją dobrze znam? Bo zrobiłem na niej, myślę, że z kilkanaście tysięcy kilometrów w mojej Maździe MX-5 NC. Materiał o tej oponie oczywiście jest na kanale, więc zapraszam Was do obejrzenia, ponieważ tam znajdziecie więcej informacji, odczuć moich z jazdy, no i przede wszystkim więcej będzie o charakterze tej opony. A w skrócie, jaki ten charakter jest? Hankook zawsze uchodzi za opony, które są dedykowane do takiej bardziej dynamicznej jazdy. I tak rzeczywiście tutaj jest. Mamy sztywną konstrukcję ścianki bocznej i bieżnik, który jest delikatnie inspirowany motorsportem. Co to oznacza? Oznacza to to, że mamy dużo więcej gumy po stronie zewnętrznej. Dzięki temu ta opona świetnie radzi sobie na suchej nawierzchni podczas pokonywania zakrętów. Klocki bieżnika są dodatkowo częściowo pozamykane takimi mostkami. Z jednej strony to usztywnia całą konstrukcję opony, ponieważ Klocki bieżnika mają mniejszą tendencję do deflacji, ale też zdecydowanie wycisza, ponieważ powietrze, które migruje kanałami, ma mniejszą możliwość przedostania się na zewnątrz. Jeżeli chodzi o kanały środkowe, to też mamy tutaj taki ciekawy zabieg, takie mikro żeberka, których zadaniem jest wygłuszanie tej fali powietrznej, która przepływa kanałami. Dzięki temu mamy tutaj świetną ocenę na etykiecie. Moja Mazda MX-5 NC to oczywiście samochód bez dachu i tutaj nie było słychać problemów z dokuczliwością opon. Tak jak wspomniałem, jest to świetna propozycja dla osób, które potrzebują opony touringowej, opony w trasy, opony, która poradzi sobie świetnie przy wyższych temperaturach, przy dynamicznej jeździe. Natomiast nie ma co się obawiać mokrej nawierzchni, tutaj też jest nieźle. Takim ciekawym zabiegiem są pofazowane klocki bieżnika. Dzięki temu właśnie podczas dynamicznej jazdy opona pełniej się zużywa. Nie ma tendencji do takiego podcinania klocków bieżnika, po prostu po takiej bardziej dynamicznej jeździe ta opona wygląda dużo lepiej. To z kolei wpływa na mniejsze zużycie i przede wszystkim mniejsze zniszczenie bieżnika. Vredestein ULTRAC+, czyli opona, którą już widzieliście w naszym przeglądzie nowości. Natomiast parę słów chciałbym oczywiście i tutaj o niej powiedzieć, ponieważ jest to bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi o opony touringowe do takiej właśnie bardziej dynamicznej jazdy. Poprzednika z tego kanału myślę, że znacie bardzo dobrze. Sprawdzałem tą oponę w teście długodystansowym, miałem okazję jeździć po torze, na przykład w Pszczółkach, ale też zaliczyłem jedną pętlę cyklu Tarmac Masters, czyli cyklu, w którym się ścigam w rajdach. Jest to opona, która jest zdecydowanie do dużo bardziej dynamicznej jazdy. Świadczy o tym oczywiście sztywna konstrukcja, rant ochronny i sam bieżnik, który właściwie wygląda praktycznie tak samo jak w poprzedniej wersji ULTRAC. Więc to, co się zmieniło, to mieszanka. Mieszanka została zoptymalizowana, jeżeli chodzi o długość przebiegów. W poprzednim materiale wspominałem o tym, że według producenta, podkreślam, jest ten przebieg dłuższy o 30%. Czytałem wasze komentarze, dla mnie też to wydaje się nieprawdopodobne, natomiast pamiętajcie, że w testach ULTRAC poprzedni model wychodził pod tym względem gorzej niż konkurencja, więc te 30% stanowiłoby rzeczywiście topkę przebiegów dla opon letnich. Jak jest teraz po zmianach? Chętnie to sprawdzę, dlatego dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć tą oponę w dłuższym teście drogowym. A jeszcze wracając do samego bieżnika, to oczywiście mamy tutaj bieżnik asymetryczny, 4 kanały obwodowe. Opona jest pozamykana, jeżeli chodzi o żebra środkowe oraz klocki zewnętrzne. To oczywiście z jednej strony wpływa na dużą przyczepność na suchej nawierzchni, ale też większy komfort akustyczny, ponieważ powietrze nie będzie przedostawało się na zewnątrz. No i to, co zawsze jest interesujące w oponach Vredestein, to design nie tylko samego bieżnika, ale też ścianki bocznej. Przy niektórych modelach jest tutaj współpraca z włoskim studiem Giugiaro. Podsumowując, Vredestein ULTRAC Plus jest to świetna propozycja dla osób, które oczywiście dużo jeżdżą w trasach, dynamicznie, mają też samochody o większej mocy, oczywiście nie sportowe, ale na przykład mocniejsze wersje hatchbacków czy sedanów. W takich autach ta opona sprawdzi się bardzo dobrze. Bridgestone Turanza 6, czyli opona, którą z prezentowanych dzisiaj znam najlepiej. I pomyślałem, że też w nawiązaniu do Waszych komentarzy, gdzie często chcecie oglądać, jak wyglądają używane opony, to taką oponę Wam pokażę. Dlaczego? Ponieważ właśnie ten egzemplarz był w mojej Maździe MX-30, na której zrobiłem ponad 10 tysięcy kilometrów. Ta opona też, dokładnie ten egzemplarz był bohaterem kilku filmów, które mam nadzieję widzieliście na tym kanale. Bridgestone Turanza 6 oczywiście zastąpiła model T005 i tutaj jest delikatna zmiana charakteru. Ta opona jest według mnie dużo bardziej komfortowa niż poprzednik. Jest to opona, która też bardzo korzystnie wpływa na niższe zużycie paliwa czy energii. Myślę, że dowiedliśmy to w naszym teście właśnie wspomnianą Mazdą MX-30 z silnikiem Wankla, gdzie zrobiliśmy o ponad 250 km dłuższy zasięg niż ten, który jest podawany w dokumentacji technicznej tego auta. Oczywiście ja jestem sportowcem, dlatego starałem się zrobić ten wynik jak najdłuższy, natomiast nie spodziewałem się, że rzeczywiście aż tyle tych kilometrów uda się zrobić więcej. Jest to opona, która ma delikatnie bardziej komfortową ściankę boczną niż poprzedni model. Dzięki temu po prostu ta opona lepiej tłumi nierówności. To, co się nie zmieniło, to świetne zachowanie na mokrej nawierzchni. Mam wrażenie, że tutaj jest jeszcze lepiej niż było w modelu poprzednim. Również Według mnie to, co dobrze czuć, to niższa emisja głośności w nowym modelu. Skąd to wiem? Ponieważ Mazda MX-30 fabrycznie była na właśnie Turanzie T005, więc miałem takie porównanie 1 do 1, jak to było wcześniej, jak jest teraz. Oczywiście mamy też tutaj zbiór technologii Enliten, które właśnie wpływają na niższą energooszczędność. Oczywiście jest to opona dedykowana do samochodów elektrycznych, hybrydowych i moim skromnym zdaniem właśnie w takich autach ta opona radzi sobie bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o bieżnik, to mamy tutaj kilka interesujących zabiegów. Przede wszystkim te nacięcia poprzeczne w trzech środkowych żebrach, które mają takie ząbki. Dzięki temu z jednej strony mamy taki mikrodrenaż wody, ponieważ może woda przepływać pomiędzy kanałami, ale z drugiej strony te ząbki zazębiają się, jakkolwiek to brzmi, podczas bardziej dynamicznej jazdy na asfalcie i ta część jest po prostu w ten sposób usztywniona. Dodatkowy taki ciekawy zabieg to mostki w klockach wewnętrznych, zewnętrznych. Z jednej strony ograniczają emisję głośności, a z drugiej strony usztywniają również oponę tutaj. Raz jeszcze chciałbym zauważyć, że nie jest to opona nowa, którą pokazuję, tylko opona po przebiegu ponad 10 tysięcy kilometrów i w mojej ocenie ta opona po tym przebiegu wygląda bardzo dobrze. Podsumowując, Turanza 6 jest to propozycja dla osób, które po prostu potrzebują komfortowej opony na różne warunki. Nie tylko na te ciepłe, ale też opony, która świetnie poradzi sobie w deszczu. Potrzebują opony, która będzie dawała duży komfort akustyczny, natomiast nie będzie taką typowo komfortową oponą typu Michelin Primacy, tylko będzie miała taki troszkę bardziej wzmocniony charakter, czyli lepiej będzie znosiła dynamiczną jazdę. Będąc przy Bridgestone, chciałbym również wspomnieć o oponie Firestone Roadhog 2. Dlaczego? Oczywiście marka Firestone należy do koncernu Bridgestone. I po co właśnie ten punkt? A to dlatego, że z jednej strony mieliśmy okazję tą oponę przetestować bardzo dobrze w Rumunii na trasie transfogaraskiej, gdzie warunki były różne. Jeździliśmy po suchej nawierzchni, ale też jeździliśmy w mocnym deszczu. A taki główny powód jest właściwie taki, że Firestone Roadhog 2 odziedziczyło po dawnej Turanzie T005 bieżnik. Właściwie jeżeli chodzi o rzeźbę, to 1 do 1 te opony wyglądają dokładnie tak samo. Natomiast nie jest to ta sama opona. Zapraszam Was do materiału naszego właśnie z Rumunii. Tam dokładnie opowiadałem o różnicach. Natomiast w skrócie na pewno mamy inny karkas.
Opona Firestone jest mniej energooszczędna niż dawna Turanza T005, natomiast ma dużo lepszą cenę, no i moim zdaniem dużo lepiej radzi sobie na mokrej nawierzchni, więc jest to ciekawa propozycja dla osób, które poszukują właśnie opony w stylu dawnej Turanzy, czyli takiej bardziej nastawionej na dynamiczną jazdę, ale w dobrej cenie. Zapraszam raz jeszcze do obejrzenia całego materiału o Firestone Roadhawk 2. Goodyear Efficient Grip Performance 2, czyli opona, którą miałem okazję testować dla Was m.in. w Francji na torze Mireval. Opona, która w nazwie ma z jednej strony Efficient, a z drugiej strony Performance, co świadczy o tym, że jest to pewien kompromis z jednej strony właśnie jeżeli chodzi o efektywność paliwową, komfort właśnie też akustyczny, ale też oczywiście osiągi, z których marka Goodyear jest znana, bo pamiętajmy, że jest między innymi partnerem wyścigu Le Mans. I teraz porozmawiajmy o tym charakterze. Bardzo ciekawa konstrukcja ścianki bocznej, która w tym wypadku jest bardzo miękka. Dzięki temu będzie tu duży komfort przy resorowaniu nierówności. Natomiast czoło opony jest już twarde. Podobnie skonstruowane są opony Michelin. Dzięki temu właśnie mamy z jednej strony komfort ścianki bocznej, ale sztywność opony właśnie jest uzyskana czołem. To też bardzo korzystnie wpływa na wagę opony, która jest tutaj bardzo niska. Dzięki temu właśnie opona jest dużo bardziej energooszczędna, co z kolei wpływa na mniejsze zużycie paliwa. Chciałbym też zaznaczyć, że w porównaniu do innych prezentowanych dzisiaj opon mamy tutaj dosyć wysoki wskaźnik treadwear, aż 360. Oznacza to to, że ta opona po prostu starczy na długo. To, co też jest interesujące i takie trochę nie dzisiejsze, jeżeli chodzi o opony premium, to dosyć wysoki bieżnik. Zazwyczaj producenci obniżają ten bieżnik, bo w ten sposób po prostu jest łatwiej spełnić niektóre normy. Tutaj ten bieżnik jest naprawdę dosyć wysoki jak na ten rozmiar i oczywiście jak na opony premium. A jak sam bieżnik wygląda? No, opona jest bardzo mocno zamknięta po stronie zewnętrznej. Dzięki temu mamy tutaj też i ten wspomniany performance, czyli większe osiągi na suchej nawierzchni, bo po prostu jest tej gumy więcej. Mamy takie mikronacięcia, które oczywiście pomagają w mikrodrenażu wody. Ta woda jest usuwana, natomiast Nie wpływa to niekorzystnie na komfort akustyczny. Ciekawie wyglądają żebra środkowe, ponieważ każde z nich jest inaczej ponacinane. Nie są to głębokie nacięcia, tak żeby niekorzystnie wpływały na sztywność konstrukcji. Są to delikatne nacięcia, które będą zmieniały swój kształt wraz ze zużyciem opony. Po prostu ta opona będzie się otwierała wraz ze zużyciem, dzięki temu dłużej będzie mogła zachować swoje nominalne osiągi. Podsumowując, dla kogo jest opona Goodyear Efficient Grip Performance 2? Przede wszystkim jest to opona dla osób, które z jednej strony potrzebują komfortu, ale też długich przebiegów. Więc jeżeli potrzebujecie tego typu rozwiązania, to po raz kolejny jest to jedna z ciekawszych propozycji. Continental PremiumContact 7, czyli według mnie najbardziej taka sportowa propozycja z prezentowanych dzisiaj opon. Oczywiście seria Premium Contact nie jest serią typowo sportową, natomiast mam wrażenie, że tutaj względem poprzedniego modelu zmieniło się dużo. Dlaczego? Ponieważ pojawił się nowy gracz w gamie modelowej Continental. Oczywiście chodzi o model Ultra Contact, która jest oponą taką właśnie typową środka, czyli oponą do jazdy takiej bardziej cywilnej. I mam wrażenie, że właśnie Continental PremiumContact z modelem 7 poszło delikatnie bardziej w stronę sportu. I teraz dlaczego? Przede wszystkim mamy tutaj bardzo sztywną konstrukcję. Ta konstrukcja jest zdecydowanie najsztywniejsza z tych prezentowanych dzisiaj. Będąc przy ściance bocznej, warto zaznaczyć duży rant ochronny. Jeżeli chodzi o sam bieżnik, to jest mocno pozamykany od strony zewnętrznej. Ta strona zewnętrzna bardzo mocno przypomina opony sportowe. Mamy tutaj dużą połać gumy, to oczywiście będzie generowało dużą przyczepność na suchym asfalcie. Również ciekawie wyglądają kanały obwodowe. Mamy 4, natomiast im bardziej na stronę zewnętrzną, tym te kanały są węższe, właśnie żeby po prostu było więcej gumy do generowania trakcji na suchym. I mówię to z dużym przekonaniem, ponieważ ta opona jest bohaterem naszego wyzwania, a właściwie wyzwania Jeremiego Clarksona, który kilka lat temu próbował z sedanem w dieslu złamać barierę 10 minut na torze Nürburgring. My w zeszłym roku podeszliśmy do tego wyzwania podobnie i przy użyciu najsłabszego diesla Audi A4 130 parę koni złamaliśmy barierę 10 minut na Nürburgringu. Jeżeli obserwujecie kanał Miszy albo w ogóle śledzicie temat Nürburgringu, to wiecie, że 10 minut na tak małą moc i dosyć ciężki samochód jest to bardzo, bardzo dobry wynik. Tym bardziej, że samochód nie był wyposażony w opony sportowe, a właśnie w opony PremiumContact 7.
Więc podsumowując, dla kogo jest ta opona? Mam wrażenie, że jest to świetna propozycja dla osób, które po prostu potrzebują opony touringowej, ale do mocniejszego samochodu. Nie chcą opony sportowej, ponieważ ona wymaga większego nagrzania. Tutaj jest ta trakcja od pierwszego metra, również jest bardzo dobra trakcja na wodzie, więc mam wrażenie, że Premium Contact 7 bardzo dobrze wypełnia lukę właśnie w autach typu BMW w mocniejszej wersji, czy w hot hatchach, które również służą do bardziej dynamicznej jazdy po drogach. Michelin Primacy 5, czyli kolejna nowość w naszym zestawieniu i opona, która mam wrażenie, że będzie królować, jeżeli chodzi o komfort i długie przebiegi. Dlaczego? No przede wszystkim bardzo komfortowa ścianka boczna. Przy Goodyearze mówiłem o tej konstrukcji, że jest to troszkę inne podejście niż ma to miejsce w pozostałych oponach, ponieważ tutaj też sztywność została uzyskana czołem opony, które jest bardzo sztywne. Natomiast ścianka boczna, tak jak widzicie, jest komfortowa i lekka. Zwróćcie uwagę, że tutaj też ta waga opony jest bardzo niska. To oczywiście będzie wpływać na niższe zużycie paliwa. I teraz co się zmieniło? Michelin z nowym modelem po raz kolejny poprawiło oponę, jeżeli chodzi o trakcję na mokrej nawierzchni, ale też energooszczędność i jeszcze wydłużenie przebiegów. Pamiętajcie, że opony Michelin mają technologię tak zwane Evergrip. Pomimo że te opony mają niższy bieżnik, to starczają na bardzo długo, ponieważ te opony wraz ze zużyciem będą zmieniać swoją rzeźbę bieżnika. Jak to działa? Wraz ze zużyciem będą się otwierać kanały i dzięki temu można dłużej zachować nominalne wartości odprowadzania wody i jest to zupełnie taka unikalna cecha dla opon Michelin. W innych oponach zdarza się, że ten bieżnik jest wysoki, ale w połowie ta opona jest po prostu już śliska. Tutaj według producenta spokojnie można używać tej opony aż do wskaźników TWI, czyli tych wskaźników granicznych sugerujących wymianę opony na nową. W tym rozmiarze pomimo wspomnianej miękkiej ścianki bocznej mamy również zaznaczony delikatny rant ochronny. Podsumowując, dla kogo jest nowość Michelin Primacy 5? Przede wszystkim jest to opona dla osób, które potrzebują komfortu i oszczędności. Oszczędności wynikającej z mniejszego zużycia paliwa, ale też po prostu z dłuższych przebiegów. Te opony starczą na bardzo długo. W tym momencie widzicie tabelę z danymi wszystkich prezentowanych dzisiaj opon. Pamiętajcie również o kuponach zniżkowych do sklepu Inter Cars. W Intercarsie z kuponem zniżkowym Motolab na stronie intercars.pl możecie kupić opony po prostu taniej. Jak informacje znajdziecie w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu.
Zachęcam do korzystania z kuponów. Oczywiście zachęcam również do zostawienia komentarza, którą ze wspomnianych dzisiaj opon najchętniej zobaczylibyście w dłuższym teście drogowym. Oczywiście zapraszam Was również do naszego wielkiego testu opon całorocznych, który jest naszym dużym przedsięwzięciem i pierwszym takim testem opon całorocznych na polskim rynku. I pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału. Ja z tego miejsca będę się żegnał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.